Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Omówię dzisiaj drzewo zwane wierzbą. W medycynie ludowej wierzba jest znana jako naturalna aspiryna. Kiedyś nasi dziadkowie czy babcie sadzili takie wierzby blisko domu. Pewnie zastanawiacie się, czemu i po co. Dlatego, że po prostu była lekiem przeciwgorączkowym. Nie było kiedyś aptek i nie było gdzie kupić leków. A wychodząc z domu, mieliśmy już tutaj naturalną aspirynę, która jest doskonałym lekiem przeciwgorączkowym i nie tylko. Zaraz omówię zastosowanie wierzby. Zapraszam do oglądania. A to jest dla tych, co nie wiedzą, jak wygląda wierzba. Ma takie listki. Zobaczcie. Tak wygląda kora wierzby. To właśnie kora ma największe właściwości lecznicze. Tu jeszcze pokażę, bo wierzba kwitnie. Zobaczcie. O, wierzba ma takie nasionka i taki biały puszek z niej wychodzi. Wierzbę możemy wykorzystać do działań wewnętrznych, jak i również zewnętrznych. Kiedyś wierzbę wykorzystywali do tamowania krwawień wewnętrznych. Wierzba jest doskonałym lekarstwem na przeziębienia, grypy. Działa przeciwbólowo, leczy bóle migrenowe, łagodzi również stany zapalne żył i zmniejsza krzepliwość krwi. Jak już powiedziałem, jest idealnym lekiem na gorączkę, dlatego kiedyś nasi dziadkowie sadzili właśnie wierzby w okolicach swojego domu. Jest też doskonałym lekiem przy gorączce reumatycznej oraz reumatyzmie tkanek miękkich. Osoby chorujące na wrzody żołądka i dwunastnicy, stosowanie takiego naparu z kory wierzby jest dużo bardziej bezpieczniejsze, jak po prostu taka kupna aspiryna. Główne właściwości lecznicze wierzby ma właśnie kora, jak już wcześniej wspomniałem. Żeby zrobić taki odwar z wierzby, wlewamy pół litra wody, dodajemy jedną łyżkę kory wierzby i gotujemy to przez 5 minut. Odstawiamy, jak trochę ostygnie i możemy taki odwar właśnie pić albo wykorzystać do kąpieli. Żeby zrobić herbatę z kory, dajemy od grama do 2 gramów na 200 ml wody. Gotujemy to przez około 10 minut i możemy pić taką herbatkę z kory. Z kory wierzby możemy przygotować również świetną nalewkę, która będzie doskonałym sposobem właśnie na pozbycie się gorączki lub na jakieś przeziębienia czy grypy. Każdy z nas od razu, jak zachoruje czy się przeziębi, sięga od razu po gotowe leki.
A wystarczy tylko wyjść z domu, pochodzić trochę. Jak widzicie, tutaj mamy środek, który doskonale nam pomoże w razie gorączki, przeziębień, grypy czy jakichś bólach, bo działa też również przeciwbólowo. Jeśli kiedyś, nie daj Boże, by zabrakło leków, to taka umiejętność, jaką dzisiaj Wam przekazałem, będzie bardzo ważna. Bo może mieć to wpływ na po prostu zdrowie nasze lub naszych bliskich. Dziękuję za uwagę i że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam do subskrypcji kanału, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków serii Leśna Apteczka. Cześć!